Witam. Dziś przeprowadzę aktualizację tak zwanych stref ryzyka w radio N G cztery. Zobaczmy, jak to wygląda aktualnie. Aktualnie mamy dane z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc są trochę stare. Zobaczymy, jak to będzie po aktualizacji. Wcześniej przygotowaną kartę wprowadzam do radia i klikam w menu nawigacji, ustawienia i tu mamy opcję zaktualizuj osobiste miejsca docelowe, karta pamięci S D. Wybieramy i jak widać mamy informację, czy chcemy aktualizować. Wybieramy tak. Reset systemu. Kartę możemy już usunąć, nie będzie potrzebna. I teraz sprawdzimy po aktualizacji, czy baza danych się zmieniła. Jak widać, mamy w tej chwili z kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To też nie są najnowsze, no ale zawsze już lepiej niż te, co były. Te są rok nowsze. I to wszystko. Dziękuję. Możemy korzystać w pełni już z mapy.